W dzisiejszym odcinku zajmiemy się gupikami. Ja w swoim akwarium 35 litrów, na które właśnie macie tutaj obraz, filmik z nim. Mam tam w sumie 4 gupiki, dwa dorosłe samce i dwie małe samiczki. Teraz standardowo macie zbliżenie na jednego z samczyków. Koszt takiego gupika to jest od 2 do 10 zł. W sumie teraz wymienię Wam, myślę, tak sobie już zaplanowałem, 6 najpopularniejszych gatunków gupika. A więc tak, pierwszym gatunkiem jest gupik pawie oczko, drugim gupik Endlera, trzecim gupik moskiewski, nie wiem, czy nie zrobiłem błędu, ale nieważne. Na czwartym miejscu jest gupik czerwony. Piąte miejsce gupik Santa Maria Blending Heart, to jest taka angielska nazwa, nie do końca potrafię ją wymówić. I szóste miejsce, trochę rzadszy, gupik albinos, ale też można oczywiście go zakupić. No i tak, gupiki zazwyczaj samice osiągają do 6 cm, samce 3-4 cm, oczywiście zależy jaka to jest odmiana gupika. Właśnie ja mam raczej, tak mi się wydaje, bo nie pamiętam, bo te gupiki już mam dużo, ale wydaje mi się, że moje to raczej nie są pawie oczko, bo są za małe. Raczej gupiki moskiewskie, tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem naprawdę, ja już mam je długo i po prostu jeszcze nie jestem pewien. Ogólnie z mojego doświadczenia gupik no nie jest jakąś też agresywną rybą, tak standardowo to mówię. Nie atakuje, nie ten. Jest dość łatwy w hodowli. Standardowy pokarm, myślę, nie będę już dawać zdjęć. No, po prostu gupik zawsze ma fajne barwy, ten ogon mi się zawsze u niego podobał ubarwiony. W ogóle ja lubię kolorowe rybki w paski, w ogóle kolorowe, no ogólnie. Dlatego gupik również mi się bardzo podoba i nie mogło go zabraknąć w moim akwarium.
No i co? No i teraz może przejdźmy do tematu, jak rozpoznać płeć u gupika. Właśnie Wam się teraz wyświetla Wam się zdjęcie tego. Ja to tak skrócę, że po prostu ta płetwa na dole, no nie wiem, czy jest płetwa, no przepraszam, to tak nieprofesjonalnie nazwę, płetwa jest po prostu u samców taka bardziej zaostrzona, zakrzywiona, a u samic właśnie ona jest taka bardziej okrąglejsza. No. Ogólnie, jak widzicie, nie wiem, czy widzicie, ja mam dwa maluszki gupika. One na razie wszystko z nimi dobrze. Ogólnie gupik jest takim właśnie bardzo, bardzo i to bardzo łatwym do rozmnożenia gatunkiem rybki, więc naprawdę gupik to tak wystarczy mieć samca i samiczkę i za chwilę już możliwe, że będą malutkie rybki. No ja osobiście na przykład z zoologicznego już wziąłem taką rybkę w ciąży i potem mi urodziła. No dobra, i to by było już na tyle w tym filmiku. Trzymajcie się, cześć.